Ja jestem użytkownikiem TikToka. Jak była ta awantura a propos zbanowania TikToka w Stanach, to przeskoczyłem na Red Note, na który wielu refugees z TikToka <laughs> wylądowało. I aktywnie z niego korzystam, równocześnie będąc totalnie przerażonym, jak bardzo spersonalizowany jest ten mechanizm, który się wtłacza w tę bańkę.
Mhm.
I za każdym razem, jak już widzę, że ten TikTok u mnie skręca opcję, że widzę tylko wideo, które są totalnie do mnie dopasowane, to po pierwsze robię sobie przerwę od TikToka, po drugie dla mnie jest to nauczka, że nie, że jakkolwiek byśmy nie chcieli, żebyś dostawał coraz więcej i więcej informacji, które będą odpowiadały na twoje zainteresowania, to nie możemy, nie powinniśmy cię zamykać w twojej bańce. Musimy znaleźć mechanizmy puszczające powietrze do twojej bańki. Musimy znaleźć mechanizmy trochę przekuwające tę twoją bańkę, bo to nie jest przynajmniej przeze mnie pożądana sytuacja, żebyś ty nie wiedział, nie wiem, będąc zainteresowany sportem, nie wiedział, że dwa państwa dalej jest przewrót polityczny. No, powinieneś to wiedzieć.
Mhm.
To jest właśnie ten editor's choice, którego no, trzeba bronić.